No więc słuchajcie, zaczynamy z nowym nabytkiem, wprawdzie nie moim, ale zaczynamy testy Greencell Habu Den, czyli wallboxa, który też prezentowałem Wam w moim ostatnim odcinku, także zapraszam na niego również. Ale właśnie testujemy sobie, jak to urządzenie się tutaj sprawdza. E, tutaj jest autoryzacja akurat kartą zbliżeniową R F I D, tak żeby obce, obce osoby, obce auta nie mogły się tutaj ładować. Po prostu ładuje się tylko ten, kto ma dostęp do aplikacji bądź kartę R F I D i testujemy sobie właśnie to rozwiązanie. Ładowarka dwudziestodwukilowatowa na oryginalnym słupku też Greensella, więc bardzo fajnie jest to przygotowane z otworami, ze wszystkim, że można to w bardzo prosty, szybki sposób zamontować. Jak widzicie, bardzo estetyczne rozwiązanie i też nieduże, bo zobaczcie, to jest moja dłoń, więc jest to niewiele większe od mojej dłoni i takie naprawdę smukłe rozwiązanie. Też bardzo, bardzo przyzwoite i pod taką firmą właśnie bardzo fajnie się komponuje.